Hejka, dzisiaj mogę Wam się pochwalić nowym haulem, więc um, bardzo ekscytujący dzień. Dostałam w końcu mój Pumpkin Spice Latte syrop, e, który zamówiłam na Allegro i wszyscy na TikToku polecali, więc dzisiaj będzie test zrobienia kawy z nim. E, ogólnie kupiłam go na takiej aukcji na Allegro i ona się nazywała Syrop bez chemii, więc no mam nadzieję, że naprawdę jest to coś wartego kupna moich prawie trzydziestu złotych. Mam też na deserek um, takiego drożdżówkę, taką drożdżówkę z pistacją z familijnej, sobie ją podgrzeję. Um, no i z ogólnych jeszcze takich rzeczy, aha, do tej kawy kupiłam sobie mleko z Alpro, nie na przecenie, więc trochę się wykosztowałam naprawdę, ale to będzie, mam nadzieję, tego warte. Oprócz tego z nowszych rzeczy kupiłam sobie nauszniki, jestem tak z nich zadowolona. Jakby może jak słucham na słuchawkach, to bolą mnie trochę uszy, ale to jest dosłownie banger, kochani. E, więc tak, e, z ulubieńców tygodnia to wszystko. Zobaczymy się później, ja jeszcze zrobię obiadek, um, robię sobie bolognese, muszę zanieść Kubie później, więc pa! Dobrze, a więc zaczniemy od kawy rozpuszczalnej w zimnej wodzie. Obiadek ogólnie zjedzony, jakbyście się zastanawiali, jak było, to no okej. Um, tutaj takie składniki, ale ich nie pokażę, bo jest wszędzie brudno. Więc się zabieram za mój little treat. Ogólnie próbuję zrobić frappuccino i nie wiem, czy to się uda, bo mam taki zwykły blender. No ale dodam trochę lodu, takiej spienionej kawy rozpuszczalnej, tego syropu i zobaczymy, co będzie. Sam syrop mega mocno pachnie tak korzennie. Powiedziała, że rzeczywiście jak to ze Starbucksa, ale no ładnie. Boże, ile było przy tym bałaganu, jakby nie ogarnęłam, że jak zrobię tym blenderem, to to wszystko zrobi do góry. No ale posprzątałam to. Hmm. Ogólnie na pewno czuć ten syrop, ale nie jest jak ze Starbucksa, co nie? No i to może dobrze, jakby najbardziej czuję kawę rozpuszczalną i taki korzenny bardziej smak jakby. Mm, a nie wlałam jakoś mało tego syropu, szczerze. A może frappuccino też bardzo dobre, no. No i uważam, że udało się.
Santandera, ale musisz umieć e,
To do vloga?
Tak.
O nie, a my to właśnie robimy networking.
Hejka kochani, dzisiaj jesteśmy na takim evencie, nie przybliżać proszę. Wieczorek poetycki, dzisiaj jedno z nas zaprezentuje wiersz, tylko nie zdradzimy, które z nas. Więc zapraszamy na tą e, zabawę <laughs> i spotkamy się później.
Czy będzie to Weronika? Czy będzie to Oliwia? Czy będzie to Kuba? Jej, jaki słodki.
Co mamy powiedzieć? Bo my...
Bo opowiedz swój wiersz. O, Kuba przecież ma...
Ja na razie...
A przepraszam, spoiler.
Ja nie będę tam występował, Oliwia.
Nie dziś, nie dziś.
Ale kiedyś.
Ale kiedy?
I to jest oficjalna obietnica na kanał Piwerki.
To nie jest obietnica. To jest okej, to, to jest chwila, to będzie special. To będzie special na sto subów.
Tak.
A ty, Amelia, co dzisiaj planujesz tego wieczoru pokazać? So mysterious.
No musicie się po prostu przekonać, kochani.
Hej e, widzowie, ja właśnie jestem na wieczorku poetyckim Nomen Omen. E, no co, no czekamy na pana Żelipopuł, tyle powiem. I zobaczymy, co będzie. Albo jakiś dilf, albo jakiś dilf. Tak, tyle.
Czekamy na Dilfa. Marusia powiedziała, czekamy na Dilfa. Ty też? Słucham.
Ty tak pięknie wznosisz głowę swą, kwitnąc z dala stąd, Suliko.
It's you, it's all for you. Everything I do, I tell you all the time. Heaven is a place on earth with you. Nocy brzytwy łapiesz wzrokiem moją twarz. Ja dotknę ręki, żeby było miło, żebyś nie smuciła się, żeby coś znaczyło, to to nie. Ale przecież wszystko szło okej.
Hej kochani, zabrałam dzisiaj e, moich fellow poetów e, na ucztę w mojej byłej pracy. Tak, tak, wiem, jesteście ze mnie dumni. Tak, ostatnia wieczerza taka tutaj, która się zrobiła.
Mhm. A Kuby pierwsza.
Kuby pierwsza, no. Moje oczy się zamykają, a jego otwierają.
Ale ja nie będę tu pracować.
<laughs> Oby.
Podobno, podobno. Znaczy taki jest zamiar, ale nie wiemy, gdzie życie poniesie.
Mhm.
Ale to ja nie wiem, czy to się nadaje wszystko do tego <laughs> vloga.
No ja znowu będę musiała ciąć, ale szczerze, yummy jakby.
Mogę batacika?
Jest batacika. Może to dodam.
Mhm.
Nowy dzień, nowa ja. To nie są nowe okulary. Robię naleśniczki. Będą z brzoskwinią, <laughs> brzoskwinią um, i właśnie tym syropem, który kupiłam ostatnio. E, tak, dzisiaj kolejny <laughs> wolny dzień. Um, tych dni jest dużo i no na razie jeszcze nie narzekam. E, miałam mieć dzisiaj zajęcia, ale nie ma ich, więc całkiem spoko. Planuję po prostu wyjść gdzieś, korzystać dalej z pogody, że może jest zimno, ale jest słonecznie, może jakiś park, może pojadę do parku południowego. E, zobaczymy po śniadanku. Tam.
Param, pam, pam. Tu Gabusia. <laughs> No ja pierdolę, jak ja zażywiam. No, kochani, tejszczek. I dobra, jako sosik ten syrop, który kupiłam, jest pycha. Jest o wiele lepszy niż w kawie. Daje mega smaku, więc no teraz mogę serio polecić. E, dobra, więc jestem trochę na questie. Um, ogólnie nie byłam tu raz wcześniej w życiu i to było dwa lata temu. E, w tych okolicach <laughs> byłam na jakimś takim wzgórzu. To jest fajne nawet widokowe, ale tam jest jakiś cmentarz, więc zeszłam z tego. Ogólnie chciałabym znaleźć miejsce, gdzie mogę poczytać tak z trzy strony książki i powiedzieć tak, <laughs> poczytałam coś. Jest to ogólnie jestem w miejscu, gdzie nie ma zbytnio ludzi, ale park był całkowicie pełny, głównie staruszek, no bo ludzie <laughs> pracują o tej porze. Ale ogólnie jest to bardzo ładnie i zapomniałam, że w tym parku jest tak jak w lesie po prostu, jak u mnie w małym mieście. To jest fajne w sumie, bo park Tołpy czy inne we Wrocławiu są bardzo małe. No a tutaj rzeczywiście musiałam pojechać z pięć kilometrów. Przeszłam teraz jakieś pięć kilometrów. Jest serio fajnie, bo człowiek się zmęczy przynajmniej. A, mam zakupy na obiadek. Ogólnie przyszłam i kurczę, powiem wam, że zapomniałam, jaki Wrocław jest fajny. Znaczy, wiadomo, ja kocham Wrocław i jestem największą fanką, ale najwięcej w sumie patrzyłam po prostu i chodziłam po różnych nowych miejscówkach na pierwszym roku, jak tu byłam. No i nie wiem, szczególnie, że na wakacje pracowałam ósma, szesnasta codziennie, to tak nie miałam zbytnio czasu wchodzić w takie miejsca, sobie spacerować w ogóle na zadupie jakieś. I bardzo fajne to było, jakby przeszłam z siedem kilometrów. Nie wiem, czy to powinno być męczące, ale moja liczba kroków na dzisiejszy dzień została zrobiona, więc fajnie. Jestem głodna, więc zrobię obiadek. No i luźno tego. Luźny dzień, serio polecam ten park Grabiszyński, bo można się zgubić.
Najróżniejszych opcji wciągnięcia ludzi w różne sensowne działania jest
Pudełko um, Action.
Okej, ładny kolor.
dużo.
Wow, kochani, patrzcie, co ona ma.
Ta, ta książka nieszczęsna już dla mnie naprawdę, bo ona jest dla
Kanapeczka z serem i
Nie no,
mnie już jak krzyż
sałatą here.
klasa z Ikei.
niemalże Chrystusa.
Żurawina.
Mm.
Kanapka z Ikei, dokładnie.
Eee, Jezu, powiem pani, tylko tak zupełnie pani powiem, bo to po
Batonik, bardzo zdrowy.
Mm, lala,
prostu to już wszystko
I
nie no.
mielibyśmy to dawno wypełnić.
mus, nie mylić z małpką.
Gdyby to naprawdę, gdybym naprawdę dysponował pakietem.
Mus owocowy.